Powiedz mu w myślach: dziękuję, że jesteś najpiękniejszą częścią mojego życia. Przepraszam cię, że były takie chwile, kiedy zapominałam o kochaniu siebie, ale znowu cię odnalazłam. Przytul swoje wewnętrzne dziecko bardzo, bardzo delikatnie i powiedz mu na ucho: obiecuję ci być twoim najlepszym przyjacielem. Obiecuję ci nigdy więcej nie krytykować siebie. Obiecuję ci myśleć o sobie dobrze. Obiecuję ci, że już nigdy nie będę stawiała swojego życia w cieniu innych. Bardzo cię kocham. I teraz przytul swoje wewnętrzne dziecko tak bardzo, żeby weszło w głąb twojej klatki piersiowej. Zmorfuj się z nim i poczuj wdzięczność za najpiękniejszą część twojego istnienia. Poczuj wdzięczność za swoją wrażliwość i za delikatność, którą jesteś. Możesz teraz zapytać swoje wewnętrzne dziecko, jak ma na imię. A teraz przejdź się po polanie. Zostaw już uwagę na wewnętrznym dziecku i zobacz, jaka ta polana jest piękna, ile w niej spokoju. Ta polana to dom twojej duszy. I przywołaj teraz przed siebie swojego anioła. Poczuj wdzięczność, że taka piękna, świetlista istota zawsze jest przy tobie. Pomyśl, dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że się mną opiekujesz. I wtul się teraz w swojego anioła i puść. Pozwól poczuć, co to znaczy być kochanym. Nie musisz nic robić. Poczuj, jak to jest być bezwarunkowo kochanym. Weź teraz głęboki oddech i zabierz tą miłość, którą czujesz, którą jesteś otulona do tu i teraz. Poruszaj palcami rąk i nóg i przepełniona tą miłością otwórz oczy.